Najmłodsi studenci z Białej Podlaskiej i okolic rozpoczęli rok akademicki. Mowa o Uniwersytecie Dziecięcym Dzieci Przyszłości działającym przy Państwowej Szkole Wyższej w Białej Podlaskiej. Na początek kilkudziesięcioosobowa grupa młodych studentów poznała tajniki fizyki.
Następne wykłady to między innymi matematyka, czyli świat logiki, piramidy polskie, czyli archeologia, no i robotyka. To będzie bardzo ciekawy wykład o tytule Robot z Lego, nic trudnego.
Dodajmy do tego, że dzieciaki otrzymują jak prawdziwi studenci indeksy.
Oczywiście dostają indeksy, na każdym indeksie dostają pieczątkę z każdego wykładu i wykładowca podpisuje im te. Niektóre już mają, bo to jest czwarty semestr działalności naszego uniwersytetu, niektóre mają już te indeksy naprawdę wypełnione. Zainteresowanie jest spore, jak zawsze, naszym y, uniwersytetem. Y, Dużo dzieci, można się zgłosić jak najbardziej.
Czy jeszcze można się zgłosić?
No dużo jest takich maruderów, którzy przychodzą w ostatniej chwili, ale zapraszamy wszystkich.
Wykłady, wykłady i warsztaty.
Cykl wykładów i mamy warsztaty. Właśnie przed chwilą rozmawiałam z jedną z wykładowczyń z naszej uczelni, z P S W i rozmawiałyśmy o warsztatach z matematyki. Uważam, że to bardzo interesujące, tym bardziej, że wszystkie dzieci czeka później ta matematyka.
Uniwersytet ma w znacznym stopniu ułatwić dzieciom późniejsze wkroczenie w świat nauki. Mali studenci mogą spodziewać się nie tylko wykładów i spotkań ze znanymi ludźmi, ale także warsztatów, podczas których przeprowadzane są interesujące doświadczenia.